Hej, może znacie taki popularny kanał jak siedem metrów pod ziemią, na którym jest wiele naprawdę ciekawych wywiadów, rozmów i tak dalej, i tak dalej. Ale dziś pogadamy sobie o najnowszym, bardzo ciekawym filmie na tym kanale, który notabene niemal natychmiast po publikacji został wybrany do karty na czasie.
Zapraszam Was do wysłuchania historii kilkunastu kobiet. To są niezwykłe, odważne kobiety, które zdecydowały się podzielić swoimi niełatwymi doświadczeniami związanymi z molestowaniem w miejscach publicznych.
I ja gorąco zachęcam, żeby ten film obejrzeć, bo tak jak powiedziano, szereg kobiet opowiada w nim o przerażających doświadczeniach, które potrafią się zdarzyć w przestrzeni publicznej naszego cywilizowanego, można by pomyśleć, świata. Jedna z ofiar na przykład opowiada o tym, jak jako nastolatka była obmacywana przez obcego mężczyznę w autobusie. Inna o tym, jak obcy facet złapał ją za rękę, a jak się wyrwała, to śledził ją przez dłuższy czas w drodze do domu. Mamy opisanych z pierwszej ręki szereg dramatycznych przeżyć. Fizyczny atak, dotykanie w miejscach intymnych, ręka wsadzana między uda, masturbowanie się naprzeciw kobiety w autobusie, czy nawet coś takiego jak na przykład ukrycie, nagranie z ukrycia tego, co miała kobieta pod sukienką i wrzucenie tego do internetu. Wszystko to działo się publicznie i zwłaszcza poruszające są przytaczane, cze-, przytaczana jest często obojętność świadków. Osoby, które widziały, co się dzieje, ale na przykład odwracały wzrok, mijały te sceny ze spuszczoną głową, żeby przypadkiem się nie zainteresować, nie zaangażować się w to, że komuś dzieje się krzywda. I dlatego gorąco polecam wysłuchać tych wyznań, bo pod tym względem myślę, że to jest bardzo dobra, uświadamiająca kampania społeczna. Aczkolwiek twórcy kanału siedem metrów pod ziemią postanowili otworzyć tę serię wyznań informacją, która jest też w tytule tego filmu, mówiącą, że osiemdziesiąt cztery procent kobiet w Polsce doświadczyło molestowania w miejscach publicznych. Po czym przez ponad dwadzieścia minut, minut słuchamy kilkunastu takich wyznań, takich jak te, które przytoczyłem. Jeśli ogląda to kobieta, która nigdy nie była molestowana, to rozumiem, że ma poczuć się, że jest jedną z nielicznych szczęśliwych. Jeśli ogląda to nastolatka, która dopiero wchodzi w dorosłość, no to rozumiem, że ma się przestraszyć tym, że z ogromnym prawdopodobieństwem doświadczy czegoś podobnego, jak te panie, będzie molestowana. No bo wychodzi na to, że Polska jest jakimś w ogóle przerażającym miejscem. Że, bo wychodzi z tego, że ogromna większość kobiet doświadczyła czegoś takiego jak te panie, które opowiadają swoje historie. Tak? I okej, nawet jeśli przytoczono te najbardziej drastyczne przypadki, to rozumiem, że osiemdziesiąt cztery procent Polek doświadczyło zdarzenia tej samej kategorii, co te opisywane przez chwilę. Zgadza się? Tak? Tak sugeruje tytuł i ta plansza. Sprawdźmy zatem, co dokładnie mówi badanie, z którego wzięta jest ta statystyka i które zostało przeprowadzone w zeszłym roku przez Ipsos na zlecenie firmy L'Oreal Paris.
Jak czytamy, najczęstszą formą molestowania, którego doświadczyło pięćdziesiąt osiem procent kobiet, było wpatrywanie się w kobietę lub niepożądane gesty. Kolejnym były zaczepki słowne. Kolejno komentarze o podtekście seksualnym lub nieprzyzwoite żarty. Kolejnym nagabywanie na randkę lub o podanie swojego numeru telefonu. Kolejno niepożądany dotyk w formie przytulania lub całowania, a na końcu doświadczenie nieobyczajnego obnażania, nagabywania o przysługi y, lub usługi seksualne oraz wystawianie na drastyczne opisy i nagrania o charakterze pornograficznym. Tego ostatniego, zaznaczmy, doświadczyło dwadzieścia procent kobiet, to nadal bardzo dużo. Aczkolwiek ja w najmniejszym nawet stopniu nie wątpię, że jeśli facet wpatruje się w kobietę, która sobie tego nie życzy, to jest nieprzyjemne doświadczenie. Ale czy na pewno jest to doświadczenie w tej samej kategorii, co facet wsadzający ci rękę pod spódnicę? Ja nie mam żadnego z tych doświadczeń, ale odnoszę wrażenie, że nieprzyjemny wzrok jest jednak radykalnie odmiennym doświadczeniem niż bycie obmacywanym przez obcego faceta. Mam takie wrażenie. Zachęcam do komentowania kobiety, które mają tu oczywiście więcej do powiedzenia. Bo molestowanie seksualne z definicji to jest nieakceptowane zachowanie o charakterze seksualnym, którego skutkiem jest naruszenie godności lub poniżenie osoby nim dotkniętej. Tymczasem najczęstym przy-, przypadkiem molestowania seksualnego według tego badania jest wpatrywanie się w kobietę. Ja bym chciał zapytać, nie tylko odnośnie wpatrywania się, ale nawet wobec niektórych innych pozycji z tego badania, takie jak uporczywe proszenie o podanie numeru telefonu, a nawet niechciane przytulenie kobiety. Ja nie wątpię, że to są niewłaściwe zachowania i że należy o tym mówić, że to jest pewne przekraczanie granicy, ale czy są to zachowania o charakterze seksualnym, które naruszają godność lub poniżają? Czy to są zachowania z tej samej kategorii, co przytoczone w filmie doświadczenia kobiet, takie jak facet masturbujący się naprzeciwko ciebie w autobusie? To jest ta sama kategoria? Bo w końcówce tego filmu, po około dwudziestu kilku minutach opowieści grozy, mamy też dodane na koniec trzy cztery kobiety, które opowiadają o właśnie o chamskich odzywkach, żartach i tak dalej. Na przykład jedna pani opowiada, jak budowlańcy komentują jej wybór. I jak ona sama to ocenia, było to bardzo niekomfortowe, tak mówi. Nie wątpię ani przez moment, że tak właśnie było. Ale czy ta pani z początku, która, którą kilkukrotnie większy facet przycisnął do ściany autobusu i obmacywał po piersiach, też doświadczyła czegoś bardzo niekomfortowego? Czy może czegoś z kompletnie innej kategorii? Inna dziewczyna opowiada, jak po szkole chłopak na przystanku poniżył ją hasłem na temat jej wyglądu.
Nie wątpię w najmniejszym stopniu, że nastolatki poniżające się nawzajem po szkole to jest trudne i bolesne przeżycie. Tak jak ta pani mówi, kobieta czuje się źle w swoim ciele po tym. Wierzę, że tak jest. Ale czy ta pani z początku, której kolega ze szkoły rozpuścił plotkę, że jest prostytutką i potem kilku facetów napadło na nią w parku, próbując uzyskać usługę w cudzysłowie od niej, też po prostu źle się potem czuła? Czy może doświadczyła czegoś z kompletnie innej kategorii? I cały ten temat, ja mam takie wrażenie, to jest objaw szerszego zjawiska, takiego, że dzisiaj ludzie zapominają, że nawet zło się stopniuje. Mamy problem ze stopniowaniem przykrych doświadczeń, zapominając o tym, że wraz z, ze zmianą ilościową może iść również zmiana jakościowa. To znaczy, na przykład, ktoś mnie szturchnął na ulicy, mijając mnie, uderzył mnie ramieniem. Może nawet zrobił to mocno, celowo i złośliwie. Czy zostałem pobity? No, obca osoba uderzyła mnie wbrew mej woli. Jestem ofiarą pobicia, tak? Spotkało mnie zdarzenie z tej samej kategorii, co faceta, którego zaciągnięto do ciemnej alejki i zlano tak, że ma krwiaki na całych plecach, tak? Nie! Pomimo iż w obu przypadkach obca osoba uderzyła nas wbrew naszej woli, to drastycznie różna skala tych zjawisk sprawia, że należą one do zupełnie innych kategorii. Ja zostałem szturchnięty, on został pobity. Jaki jest sens traktowania tego jako lekki przypadek pobicia? Co więcej, jeśli zgodzimy się, że tak, to co mnie spotkało, należy zaliczyć do kategorii pobicia, to jeśli za dwa dni kolega do mnie pisze, padłem ofiarą pobicia, to ja nie mam pojęcia, co to znaczy. Bo rozstrzał doświadczeń w tej kategorii jest tak szeroki, że to przestaje być użyteczna kategoria. A już na pewno przestaje być to kategoria ekstremalna. Nie jest czymś, co zasługuje na szczególną uwagę, bo zaliczają się do niej zdarzenia, nawet jeśli nieprzyjemne, to błahe. I wtedy hasło pobito mnie brzmi jak opis zwykłego zdarzenia, po którym oczekujemy, że pozbierasz się w minutę. Ktoś może powiedzieć, że molestowanie jest zupełnie inną sytuacją, że nie można tego porównywać, bo tutaj wszystko zależy od poczucia kobiety, która tego doświadczyła. I jeśli ona czuje, że jest molestowanie, to, na, to nie nam to kwestionować. Pomijając już nawet fakt, że przenoszenie czegokolwiek wyłącznie do kwestii odczucia sprawia, że jest to całkowicie subiektywne, a przez to nieweryfikowalne i wtedy na przykład jak i w ogóle czy można karać za coś, co jest kompletnie subiektywne i nieweryfikowalne, ale co ważniejsze, nawet to badanie użyte w tytule nie badało poczucia bycia molestowanym.
To nie osiemdziesiąt cztery procent Polek poczuło się molestowanych między innymi przez wpatrywanie się. Nie. Badanie pytało, czy zdarzyło się pani to, to lub to. I jeśli na przykład kobieta zaznaczyła, że doświadczyła wpatrywania się lub niepożądanych gestów, to badacze uznawali, że padła ofiarą molestowania. Nieważne, czy tak uważała, czy nie. Wiemy to, ponieważ autorzy badania sami się chwalą, że znacznie mniej kobiet deklaruje, że było molestowanych, niż im wyszło w badaniu, że było. Autorzy sami sobie wymyślili kryterium molestowania i zaliczali do niego kobiety niezależnie od ich odczucia. Dodatkowo zwróćcie uwagę, jak w ogóle te kategorie są konstruowane. Na przykład wpatrywanie się, gapienie lub nieodpowiednie i niepożądane gesty. To jest jedna kategoria. Nie wiemy, na jaką część z tych kobiet ktoś się patrzył, a wobec ilu ktoś wykonał jakiś nieodpowiedni gest. To chyba nie jest to samo, czyż nie? A nawet dalej, niepożądany dotyk, na przykład przytulanie lub całowanie. Tego doświadczyło czterdzieści procent Polek według badania. I okej, ponownie, ja nie mam tego doświadczenia i ja rozumiem, że jeżeli ktoś cię przytula, a ty to sobie tego nie życzysz, to jest to przekroczenie granicy, nie powinno się to zdarzać i warto o tym mówić, ale, drogie panie, czy to jest przykre doświadczenie z tej samej kategorii, co pocałunek wbrew woli, albo wsadzenie ręki pod bluzkę wbrew woli, przytulenie kogoś, kogo się nie zapytało, czy można. Czy to jest z tej samej kategorii? A tu jest w tej samej kategorii. Nie wiemy, ile z tych czterdziestu procent kobiet ktoś przytulił wbrew ich woli, a ile pocałował albo wsadził rękę pod spódnicę. Nie wiemy tego. Badanie zlecone przez firmę L'Oreal Paris nie precyzuje tego. Ktoś mógłby wręcz pomyśleć, że sugeruje to wszystko, że badanie zostało tak zaprojektowane, aby dać jak najwyższe wyniki. Aby jak najbardziej zawyżyć skalę problemu. I wiecie, co jest smutne? Ja, jak zobaczyłem tę statystykę, osiemdziesiąt cztery procent Polek było molestowanych, to z doświadczenia wiedziałem, w jaki sposób jest ona zawyżona, bo to jest stary numer, praktykowany przez środowiska, które przedstawiają się jako feministyczne. Robienie szerokiej, niedorzecznej definicji jakiegoś negatywnego zjawiska, tak żeby przedstawić je jako jak najbardziej powszechne i żeby jak najbardziej oburzyć widownię, żeby oni, one w swoim oburzeniu podały to dalej w internecie z poczuciem, że biorą udział w słusznej walce. A przecież cała ta kampania jest również reklamą firmy L'oreal, której loga są i w filmie, i także na tych stronach z tą kampanią i tak dalej, i tak dalej. Wszędzie jest logo firmy L'oreal. To znaczy dobrze, że ludzi się uświadamia, ludzi na, na ten temat. To bardzo dobrze, ale nie ukrywajmy, to też jest również reklama tej firmy, dlatego firmy zlecają tego typu rzeczy. I ja się bardzo cieszę, że zorganizowano platformę do wypowiedzenia się tym paniom. Super, naprawdę. Ale Informacja w tytule i na planszy otwierającej jest manipulacją, bo w fałszywy sposób sugeruje ona, że osiemdziesiąt cztery procent Polek doświadczyło czegoś takiego jak te panie. I jest ona zafałszowana w celu zrobienia jak najszerszej reklamy firmie L'oreal. Co dobrego wynika z zestawienia tych relacji, relacji tych kobiet ze zmanipulowanym badaniem zamówionym przez firmę L'oreal? Narzeka się czasem, że wielu ludzi niedostatecznie poważnie bierze doniesienia o molestowaniu kobiet. Możliwe, że tak jest. Wierzę, że tak właśnie może być. Ale zastanówcie się, czy wyolbrzymianie problemu molestowania, tak jak robi to badanie to, pomaga uwiarygodnić te doświadczenia, czy wręcz przeciwnie. Czy takie ujęcie nie deprecjonuje przypadkiem doświadczenia tych kobiet, bo stawia je w tej samej kategorii, co zna- kategorycznie mniej problematyczne zdarzenia? I zwróćmy uwagę jeszcze na jedną rzecz. Według tego badania dwadzieścia procent Polek kiedyś w życiu doświadczyło nieobyczajnego obnażania, nagabywania o przysługi lub usługi seksualne oraz wystawiania na drastyczne opisy i nagrania o charakterze pornograficznym. Czy samo to nie jest dostatecznie poważne, żeby mówić o tym jako o problemie w społeczeństwie? Co piąta Polka doświadczyła obnażania się przez faceta, nagabywania na seks lub wystawiania na pornografię niechcianą. To nie jest dostatecznie duży problem, żeby o tym mówić? Przecież można by na tym tę akcję reklamować, prawda? No ale to się już tak ładnie nie sprzeda, jak hasło osiemdziesiąt cztery procent Polek było molestowanych. I to rodzi pytanie, czy tu naprawdę chodzi o pomoc kobietom, czy przypadkiem może właśnie chodzi o to, żeby coś sprzedać? Czy może jest to wykorzystanie traumy tych kobiet jako w pierwszej kolejności narzędzie promocyjne w kampanii, która jest również reklamą? I ja mam teraz dwa pytania do bohaterek tego filmu na kanale siedem metrów pod ziemią. I słowo bohaterek jest tutaj w pełni właściwe, bo to jest prawdziwa odwaga dzielić się publicznie takimi traumatycznymi doświadczeniami, żeby w celu pomocy, żeby zapobiegać takim zdarzeniom. I za to się należy ogromny szacunek. I tak jak mówiłem na początku, gorąco zachęcam do obejrzenia tych świadectw tych pań. Ale, drogie panie, czy wy, waszym zdaniem, uważacie, że kobiety, które doświadczyły przykrych sytuacji, takich jak gapienie się, seksistowskie żarty, nachalne zapraszanie na randki nawet, czy takie kobiety przeżyły zdarzenie z tej samej kategorii co wy? I co ważne, czy zostałyście poinformowane przez autorów kanału siedem metrów pod ziemią, że wasze doświadczenia, takie jak fizyczna napaść albo facet masturbujący się przy was, zostaną przedstawione nam jako doświadczenia z tej samej kategorii co gapienie się na kobietę albo nieprzyzwoite żarty, by zrobić jak najlepszą reklamę w firmie L'oreal. A jeśli nie poinformowano was o tym, to zapraszam do wypowiedzenia się. No i to tyle. Do usłyszenia. Hej!
Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.